Dzięki skutecznym i innowacyjnym rozwiązaniom odstraszającym kuny w jakości OE firma K&K jako kompetentny partner oferuje klientom stosowne wsparcie. Wraz z innowacjami motoryzacyjnymi firma z siedzibą w pobliżu Heidelberga stale doskonali swoje środki odstraszające kuny. Szeroka oferta produktów K&K obejmuje zarówno urządzenia podłączane do akumulatora samochodowego, jak i urządzenia autonomiczne z własnym zasilaniem. Na filmie pokazano instalację systemu odstraszania kun przy użyciu autonomicznego urządzenia akumulatorowego. Instalacja urządzenia przyłączeniowego przebiega w znacznej mierze analogicznie, różni się jedynie procedurą podłączania. Jeśli wystąpią jakieś rozbieżności, zostaną one wyświetlone. Szczegóły i wskazówki bezpieczeństwa są w odpowiednich ilustrowanych instrukcjach. Kuny znaczą swoje terytorium za pomocą śladów zapachowych. Dlatego przed skutecznym zastosowaniem środka odstraszającego kuny należy usunąć znakowanie terytorialne w komorze silnika i na masce silnika za pomocą preparatu do usuwania śladów zapachowych K&K. Preparat ten należy nanieść i zostawić na 2-3 minuty i spłukać z usuniętymi śladami znakowania terytorium. Należy pamiętać, że stosowanie preparatu nie chroni przed pojawieniem się kun. Wszystkie urządzenia są dokładnie sprawdzane. Przed ostateczną instalacją należy również przeprowadzić próbę funkcjonalną. W tym celu należy wykonać poniższe czynności z użyciem jednostki sterującej i szczotki kontaktowej w stanie niezainstalowanym na powierzchni izolacyjnej. Należy używać wyłącznie baterii o napięciu 1,5 V, nie stosować akumulatorów. Przed instalacją należy odłączyć wtyczkę kompaktową i przełączyć przełącznik w pozycję OFF lub wyjąć bezpiecznik z urządzenia przyłączowego. Podczas instalacji wszystkich elementów zachować odpowiednią odległość od obracających się i gorących części. Podczas instalacji jednostki sterującej ważne jest, aby kontrolne diody LED były widoczne, a komora baterii dostępna. Jednostka sterująca jest mocowana za pomocą opasek kablowych. Nadajnik ultradźwiękowy z głośnikiem kopułowym 360 stopni jest zainstalowany nisko. Tam ultradźwięki mogą swobodnie docierać do podłoża i tworzyć dywan dźwiękowy. Dzięki wodoszczelnej obudowie elektroniki i zastosowaniu szczelnego głośnika osiągnięto stopień wodoszczelności powyżej normy IP65, co umożliwia instalację w strefie zachlapania wodą i przemieszczania się kun. W urządzeniu przyłączowym nadajnik ultradźwiękowy jest zintegrowany z jednostką sterującą. Urządzenie wymaga instalacji w taki sposób, aby ultradźwięki mogły docierać w dół, do podłoża. Jeżeli światło latarki sięga ziemi przy zdjętej osłonie przeciwdeszczowej, położenie jest optymalne.
Złącza i uchwyty bezpieczników powinny być zamontowane tak, aby były dostępne. Podłączenie wykonuje się do bieguna dodatniego akumulatora 12 V i do bieguna ujemnego lub punktu masy nadwozia. Po otwarciu maski silnika wyłącznik zabezpieczający maskę natychmiast obniża napięcie na szczotkach wysokiego napięcia. Ucho wiązki kablowej wymaga ułożenia pod wspornikiem montażowym wyłącznika. Niezbędny jest tutaj kontakt z miedzianym pierścieniem, aby utworzyć połączenie przewodzące prąd na powierzchnię przyłączową. Stopkę wtykową nasuwa się na podstawę wyłącznika. Dzięki urządzeniu przyłączowemu wyłącznik zabezpieczający maskę można podłączyć do dowolnej płytki stykowej szczotki za pomocą dołączonego kabla, zawsze do bieguna dodatniego. Biegun dodatni rozpoznaje się po końcówce czerwonego przewodu wysokiego napięcia, więc jedną ze szczotek należy umieścić obok wyłącznika w celu przyszłego podłączenia. Należy pamiętać, że śruba mocująca powinna być zawsze połączona elementem przewodzącym prąd z podwoziem samochodu. Alternatywnie, jeśli przełącznik może być zamocowany tylko w tworzywie sztucznym, należy umieścić pod śrubą końcówkę kablową i połączyć ją z obudową za pomocą kabla. Jednostka sterująca i kabel wysokiego napięcia są teraz połączone za pomocą kompaktowego złącza. W przypadku uszkodzenia można łatwo odłączyć jednostkę sterującą bez konieczności pełnego demontażu. Podczas pozycjonowania szczotek stykowych należy zabezpieczyć ewentualne punkty wejścia i punkty zagrożone pogryzieniem. Najlepiej, gdyby szczotki były montowane od dołu z wykorzystaniem podnośnika. Szczotki wielostykowe umożliwiają kontakt ze skórą nawet przez izolujące futro. Dwubiegunowy charakter szczotek sprawia, że przy wyborze pozycji nie ma potrzeby upewniania się, czy obok znajduje się część przewodząca prąd. Aby uniknąć zwarć, szczotki powinny być zamontowane w odległości co najmniej 10 mm od innych części przewodzących. Należy zapewnić odprowadzanie wody dzięki zamontowaniu szczotek pod niewielkim kątem. Szczotki stykowe należy zabezpieczyć w pozycji końcowej za pomocą opasek kablowych. Warto upewnić się, że nie są poprowadzone nad szczotkami. Po wkręceniu śrub należy zamocować szczotkę stykową, podłączyć przewód wysokiego napięcia i utworzyć styk. W okolicy ostatniej szczotki stykowej nie powinien wystawać koniec przewodu. Należy go skrócić. Teraz należy ustawić przełącznik w pozycji ON. Z kolei w urządzeniu przyłączowym bezpiecznik jest wkładany po instalacji. Dioda kontrolna funkcji ultradźwiękowej zaczyna pulsować. Aby przeprowadzić pełną kontrolę działania, wyłącznik bezpieczeństwa pokrywy silnika powinien być stale wciśnięty. Jeśli urządzenie zostało dobrze podłączone, dioda kontrolna wysokiego napięcia zacznie migać. Obie diody LED kontroli funkcji migają nieregularnie i z różną jasnością.
Podczas pierwszego uruchomienia może to trwać kilka minut. W tym stanie nie wolno dotykać szczotek stykowych. Przełącznik maski działa prawidłowo, jeżeli po jego zwolnieniu gaśnie dioda LED wysokiego napięcia. Jeśli dioda LED kontroli ultradźwięków szybko pulsuje, nastąpiło wyłączenie urządzenia po wykryciu wibracji wskutek pracy silnika. Po teście działania całe okablowanie systemu wysokiego napięcia mocuje się opaskami kablowymi. Następnie nakleić ostrzeżenie w pojeździe w widocznym miejscu. Po instalacji systemu odstraszania kun chroniona jest cała komora silnika pojazdu, zwłaszcza w typowych punktach wejścia.